Słyszycie to? Tak brzmi skowyt lewactwa! Jakby ktoś nie zdawał sobie sprawy, to Grzesio, jako że został ukarany przez Sejm karą porządkową w wysokości sześćdziesięciu tysięcy polskich nowych złotych, to postanowił sobie zrobić na nią zbiórkę. Ale, ale, tak się składa, że w polskim prawie masz zakazane zbierać na jakiekolwiek grzywny, kary i tym podobne rzeczy. Nie, musisz wyłożyć z własnej kieszeni. Wobec tego Grzesio wpadł na dwieście I Q pomysł. Ma sobie taką fundację. Nazwał sobie ją Fundacja Osuchowa. Zazwyczaj zajmuje się totalnymi pierdołami, odliczaniem od podatku hajsu różnego. I dobrze kojarzycie, że nawiązuje do rosyjskiego śladu. Ta właśnie fundacja, czyli pośrednio Grzesio Braun, ogłosiła zbiórkę na karę dla Grzesia. Oficjalnie oczywiście to nie jest zbiórka na karę, tylko wsparcie działalności Grzegorza Brauna. Jak zapewne się domyślacie, tu widnieje pewna luka w prawie polskim, bo zapłata za grzywnę, no to nie, no nie można zbierać, ale na działalność, na działalność, czyli płacenie grzywien pośrednio, no ależ oczywiście, że tak. I ktoś zapewne z was powie, oj lepszy to jest exploit, prawo się w końcu omija. <laughs> No nie, moi drodzy, jeśli jesteś sobie gościem, który zaczyna gadać o jakichś trybunałach, o prawach, o obowiązkach, o najważniejszych rzeczach dla narodu polskiego, a potem zaczyna robić w bambuko prawo polskie, to przykro mi, ale jesteś hipokrytą. Jednakże ta hipokryzja jest pod paroma aspektami i teraz sobie właśnie ją omówimy. Pierwszy już znacie. Omawianie praworządności przy równoczesnym omijaniu prawa polskiego. Drugi aspekt hipokryzji Grzesia w tym przypadku to jest aspekt konsekwencji. Ponieważ ta wolnorynkowo-paróweczkowa, a zwłaszcza rozmodlona prawica zakłada jedną ważną rzecz. Grzesio i jego kumple wierzą w konsekwencje swoich działań. To znaczy, jeśli podejmujesz jakąś akcję, wrzucasz coś w ciemno, inwestujesz gdzieś w ciemno, bądź też wypowiadasz się na jakiś temat w ciemno na forum, ponosisz coś tak trywialnego jak konsekwencje swoich działań. Tutaj jest to proste, łatwe i klarowne. Uderzyłeś się w palec młotkiem, no kijowo wbijasz gwoździe, naucz się lepiej, ten ból będzie ci to przypominał. Walnąłeś bzdurę w towarzystwie, wszyscy będą cię mieli za kretyna. Nie zamknąłeś okna przed wyjazdem, szykuj się na to, że jeśli padało, to będziesz miał w domu mokro. Całkiem zbożna idea.
Tylko przez Grzesia wyrzucona do śmieci. Bo wiecie, tak się składa, że konsekwencją tych gróźb karalnych, które padły na mównicy sejmowej, była właśnie ta kara finansowa. Ale tej kary nie ma, ponieważ Grzesio zebrał dziewięćdziesiąt tysięcy polskich nowych złotych. Innymi słowy, jeszcze niejako zarobił. W ogóle skąd ta kwota powstała, powiemy sobie później. Najważniejsze teraz jest to, że jest. Innymi słowy, czy Grzesio poniósł konsekwencje swojego czynu? Nie, wręcz przeciwnie, jeszcze został za nie nagrodzony. Jego nagrodą jest ten hajs. Hajs, na który swoją drogą nie zasłużył. I to jest właśnie, moi drodzy, kolejny aspekt. Prawica twierdzi, że kapitał jest to pieniądz, a pieniądz musi być zarobiony uczciwie. Wolny rynek natomiast jest to bliżej nieokreślony byt, który weryfikuje zarówno te dobre biznesy, jak i złe. Nie będziemy się teraz zagłębiać, jak to rzekomo ma robić, ważne, że według prawicy tak jest. I wszyscy zorganizowani wokół Konfederacji z Wackiem Dżilkiem, z Marcinkiem Rolą, z Sławusiem Mendzele zaczęli pisać zgodnie: wolny rynek zweryfikował. Panowie, jak? Z której strony? No, na tym etapie odnoszę wrażenie, że nie znacie własnych zasad gry. Wolny rynek nagradza za pracę. Wolny rynek to byłoby, gdyby Grzesio zaczął odbijać sobie tą kasę, na przykład, nie wiem, produkując krzesła, czy konie na biegunach, czy, nie wiem, jakieś wlepki, jakieś karteczki, cokolwiek. W tym momencie kapitalistycznie możemy powiedzieć, jeśli by zarobił na biznesie tą kwotę, rzeczywiście wolny rynek zweryfikował, Grzesio ma hajs. Tylko co nam miś Brownie zrobił? <laughs> Założył zbiórkę. Nie wiem, może Adam Smith czy Ayn Rand to są ci źli lewacy mityczni, ale z tego co pamiętam, z tego co czytałem, to oni stwierdzili, że żebry to jest domena lewicy. Żebry nic nie generują, żebry nie dają ci niczego w zamian i jedyne co robią, to przekierowują kapitał z jednego gościa, który zostaje z pustym portfelem, w stronę drugiego gościa, który zostaje z pełnym. Lepszy, ale to by wychodziło na to, że ty też jesteś żebrakiem, ponieważ organizujesz zbiórki na Patronite. Mój drogi widzu, jeśli twierdzisz, że mój Patronite jest jednym wielkim żebrem, to Masz rację i nie zamierzam udawać, że nie. Pic polega na tym, że ja nie jestem z obozu, który twierdzi, że wolny rynek i paróweczki oraz kapitalizm to są najbardziej słuszne, najlepsze możliwe ustroje, które trzeba za każdym razem gospodarczo forsować. A Grzesio wręcz przeciwnie, wobec tego to czyni z niego hipokrytę. Myślę, że tutaj warto poruszyć ostatni aspekt hipokryzji. Moi drodzy, w kapitalizmie, wolnym rynku i paróweczkach jest gloryfikacja dorosłego człowieka. Dorosły człowiek jest inteligentny, posiada zdolność ponoszenia konsekwencji za własne czyny, posiada zdolność inwestowania oraz zdolność relokacji swoich pieniędzy. A tak się składa, że jeśli przeglądniecie sobie listę wpłat, to zauważycie, że większość z nich dokonały dzieci. Jakieś śmieszki typu J P Armia wrzucił hajs, papież wrzucił hajs, Lech Kaczyński wrzucił hajs, Lech Kaczyński drewniany wrzucił hajs. Ogólne takie wszelko pojęte śmieszki na poziomie dziecięcego humoru, wyjątkowe błędy w pisowni, bądź też czyste strzelanie memuchami, które, szczerze mówiąc, nie oszukujmy się, w życiu publicznym nie są używane. Na tej podstawie śmiem wysnuć śmiałą teorię, iż większość tych wpłat dokonały dzieci. Ale teraz pytanie, skąd dzieci mają pieniądze? Przecież to nie jest tak jak w Korwinlandzie, że mogą sprzedać swoje ciało, bądź też pójść pracować w kopalni, czy na taśmę. No nie, moi drodzy, Korwinland nie istnieje, chyba że tylko w umysłach szaleńców. Wobec tego skąd taki dzieciak może zdobyć kasę, aby wpłacić Grzesiowi? Odpowiedź jest prosta, od swoich rodziców. I tutaj właśnie wychodzi ostateczny aspekt hipokryzji konfederackiej. Ich zachowania czy happeningi zazwyczaj są czysto infantylne i skierowane do młodszej części populacji, tej jeszcze bez praw wyborczych. Ten efekt jest właściwie stosowany od początku kariery postkomunistycznej Korwina i jak widać, dalej ma się dobrze. Można śmiało wysnuć teorię, iż większość tych wpłat, gdyby Grzesio nie był hipokrytą, zostałaby natychmiastowo zwrócona, no bo przecież jak można zarabiać na dzieciakach? Najważniejszy to jest ten przedsiębiorca, paróweczkarz, wielki, wspaniały, który kreuje rzeczywistość i relokuje swój kapitał jak chce, a nie małe dziecko, które płaci hajs swoim patocelebrytom. Ale oczywiście jeśli chodzi o wpłaty, to okazuje się, że każda złotówka, obojętnie czy to od wielkiego, wspaniałego prywaciarza, czy od ogarniętego szałem Korwina malutkiego kucątka, jest równa oraz traktowana tożsamo, wobec tego mamy pochód hipokryzji. Tutaj także od razu zaznaczam, tak, widzę, że są niekiedy wpłaty bardzo potężne od gości, którzy są, widać, że Januszami prywaciarzami. Do nich naturalnie nic bym nie miał, gdyby nie fakt, że zostały złożone na wpłatę, żeby zapłacić grzywnę Grzesia pośrednio. Mam do nich natomiast dużo z powodów, które wymieniłem wcześniej. Podsumowując, wychodzi na to, że Grzesio tak naprawdę ma usta pełne frazesów, jak sobie powie szczęść Boże, jak sobie coś tam walnie na mównicy, odwali jakiś szajs szopkę z czerwonym hełmofonem, bo czemu nie? Jednakże, kiedy przychodzi do egzekucji swoich poglądów, no to okazuje się, że już tak kolorowo, tak słownie, patetycznie, patriotycznie, wolnorynkowo nie jest. Oczywiście, jeśli ktoś z Was ma inną opinię, zachęcam do wypowiedzenia się w komentarzu. Tymczasem sam osobiście zapraszam Was do mojego opisu, ponieważ tam znajdziecie przede wszystkim maila, będziecie mogli mi napisać cokolwiek chcecie, ten mail jest dla Was. Jeśli ktoś z Was chce śledzić mnie na Twitterze, tam jestem w miarę często, no to serdecznie zapraszam. A wreszcie creme de la creme, czyli mój Patronite. Jeśli chcesz wesprzeć w jakikolwiek sposób ten kanał, a na przykład oglądanie reklam cię nudzi, bądź też masz włączonego adblocka, bo czemu byś nie miał, to zapraszam cię w mój przepastny link, tam znajdziesz stosowny pakiet. Jeśli uznasz, żeby mnie wesprzeć od takiej kwoty, to mnie wesprzesz, jeśli od innej, no to czemu nie? Wsparcie twoje oraz innych patronów pozwala mi nagrywać materiały w czasie moim wolnym. To znaczy, czas wolny istnieje tylko i wyłącznie dlatego, ponieważ istnieje wasze wsparcie. Bez niego bym cały czas siedział i pracował. Dzięki niemu mogę wziąć wolne i dokształcać się w sprawie prowadzenia YouTube'a, nagrywać filmy, robić research i takie różne inne rzeczy. Myślę, że tutaj jest dobre miejsce do podziękowania moim wspaniałym patronom. Dziękuję Przemkowi, Anonimowej, Cezaremu, Bartoszowi, Pedralczykowi, Hubertowi, Obłudnikowi Obłudnickiemu, Mariuszowi, Janowi, Michałowi, Januszowi, Gustawowi oraz Arikowi. Zapraszam Was także w inne moje materiały, uważam, że są równie ciekawe albo nawet ciekawsze. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam do następnego. Hej, hej!